Witam Was ponownie. Moi drodzy, tak jak mówiłam, mieliście czekać na mój kolejny filmik i oto on. W pierwszym nagraniu zaznajomiłam Was z urządzeniem LumiSpa, z urządzeniem do codziennego oczyszczania skóry. W momencie, kiedy skórę mamy dobrze oczyszczoną, przychodzi czas na zapoznanie Was z kolejną technologią, technologią, która nazywa się Galvanic SPA. Jest to urządzenie do użytku domowego, które ma na celu intensywniejszą penetrację składników aktywnych w celu uzyskiwania jeszcze lepszych efektów pielęgnacyjnych. Urządzenie Galvanic SPA jest urządzeniem, które wykorzystuje działanie prądów galwanicznych. Jeżeli chodzi o pojęcie galwanizacji, myślę, że niektórzy z Was mogą być zaznajomieni z tą nazwą, z tego względu, że zabiegi galwanizacji są obecne w ofertach gabinetów kosmetycznych i może nawet niektórzy z Was taki zabieg mieli w gabinetach kosmetycznych wykonywany. My mamy do zaproponowania Wam urządzenie mobilne, urządzenie, które jest stworzone do uzupełnienia naszej domowej pielęgnacji, urządzenie Galvanic SPA i o tym urządzeniu w dniu dzisiejszym chciałabym Wam opowiedzieć. Moi drodzy, po 20 roku życia w naszej skórze pojawia się enzym. Nasza skóra zaczyna go sama produkować. Enzym ten, który nosi miano Arnoxu, niestety jest enzymem niekorzystnie wpływającym na wygląd naszej skóry. Jest on enzymem, który powoduje rozpad włókien kolagenu i elastyny i to właśnie enzym Arnox jest enzymem, który jest odpowiedzialny oczywiście między innymi za pojawienie się zmarszczek, zagięć skóry, bruzd. To on również przyczynia się do utraty jędrności i napięcia naszej skóry. Chcąc przeciwdziałać temu enzymowi i chcąc go zahamować, polecam Wam stosowanie urządzenia Galvanic SPA w codziennej pielęgnacji. Urządzenie Galvanic SPA wykorzystujące prądy galwaniczne dają nam możliwość 700 razy mocniej udrożnić skórę właśnie do pobierania składników aktywnych, którymi pracujemy razem z urządzeniem na powierzchni skóry. Aby nasze prądy galwaniczne i urządzenie Galvanic SPA odpowiednio zadziałało, potrzebne nam są konkretne produkty. Galvanic SPA jest urządzeniem, do którego kompatybilne są najonizowane ampułki. Są dwa rodzaje ampułek. Ampułki tutaj w opakowaniu widoczne jako ampułki takie w kolorze przeźroczystym, białym.
oraz ampułki niebieskie. Te produkty, aby odpowiednio zadziałało nasze urządzenie Galvanic SPA, są nam niezbędne do pracy w pielęgnacji domowej. Czym różnią się te dwa rodzaje ampułek? Ampułka w kolorze białym, w tym kolorze przeźroczystym, jest to ampułka najonizowana ujemnie. Jest to ampułka, którą na oczyszczoną skórę twarzy nanosząc i włączając nasze urządzenie Galvanic SPA w programie pierwszym, powodujemy, że opracowywując cały obszar skóry prądami galwanicznymi, oczyszczamy jeszcze ją bardziej dogłębnie. Urządzeniem Lumi oczywiście oczyszczamy skórę z takich zanieczyszczeń powierzchniowych i z zagłębień ujść gruczołów łojowych, natomiast urządzeniem Galvanic na programie pierwszym, używając naszej ujemnie najonizowanej ampułki, jesteśmy w stanie wyciągnąć ze skóry wszystkie toksyny i zanieczyszczenia, które zalegają w jej głębszych warstwach. W momencie, kiedy oczyściłyśmy sobie skórę naszą ampułką numer 1, usuwamy ją z powierzchni skóry chusteczką, zwilżoną chusteczką, osuszamy skórę i nakładamy naszą niebieską ampułkę. Ta ampułka jest ampułką niezwykle ważną, ponieważ żel, który tutaj się znajduje, jest oparty na komunikacji genowej, czyli zawiera tą naszą technologię ageLOC, technologię, która ma na celu właśnie przeciwdziałać tutaj z tym niechcianym dla nas enzymem Arnoxem. Ampułka niebieska jest ampułką, która jest najonizowana dodatnie, czyli używając naszego urządzenia Galvanic SPA w programie drugim i po nałożeniu naszej niebieskiej ampułki na powierzchnię skóry, opracowywując kawałek po kawałku skóry naszej twarzy, dajemy możliwość naszej technologii ageLOC i pozostałym składnikom aktywnym zawartym w tym produkcie, dajemy możliwość głębokiej penetracji w naskórek. Słuchajcie, jeżeli chodzi o właśnie zastosowanie tych dwóch ampułek w technologii Galvanic SPA, powodujemy to, że ten nasz enzym Arnox jest blokowany na 72 godziny. Co za tym idzie, przez 72 godziny jakby odcinamy jego niekorzystne działanie. Stosując to urządzenie w codziennej pielęgnacji, takiej domowej naszej pielęgnacji, jesteśmy w stanie dać naszej skórze piękny wygląd, przeciwdziałając enzymowi, który właśnie jest między innymi odpowiedzialny za ten niekorzystny wygląd i widoczne oznaki starzenia się skóry. W związku z tym, że poprzez użycie galwanika z naszymi ampułkami ten enzym blokujemy na 72 godziny, zabieg ten możemy powtarzać co 3 dni. Zakładając, że będziemy ten zabieg regularnie stosować przez co 3 dni, przez okres 3-4 miesięcy, jesteśmy naprawdę w warunkach domowych, chcąc podtrzymywać efekty również jakichś różnych zabiegów gabinetowych, które dotychczas wykonywałyśmy, jesteśmy w stanie przywrócić naszej skórze odpowiednie napięcie, ujędrnienie, wyrównujemy koloryt, jak również jesteśmy w stanie właśnie redukować drobne zmarszczki. Jeżeli chodzi o urządzenie Galvanic SPA, to to urządzenie w standardzie posiada 4 głowice. Ta głowica, którą już widzieliście wcześniej, jest to głowica do opracowywania całej skóry twarzy. Mamy również głowicę do opracowywania bruzd. Jest to mniejsza końcówka. Do tej głowicy jest dedykowany specjalny krem oparty na peptydach kolagenowych. Ten krem aplikujemy w miejsca, w których jest widoczny przebieg bruzd czy zmarszczek, czyli zazwyczaj takimi newralgicznymi punktami na naszej twarzy jest bruzda nosowo-wargowa, okolica oczu i tutaj kurze łapki, a również lwia zmarszczka i zmarszczki poprzeczne na czole. Jeżeli któraś z Was takie zmarszczki bądź bruzdy posiada, może dodatkowo przy użyciu kremu na bazie peptydów kolagenowych już w codziennej pielęgnacji opracowywać te miejsca właśnie i redukować widoczność bruzd i zmarszczek z powierzchni skóry. Oprócz głowicy mniejszej mamy głowicę przeznaczoną do opracowywania troszeczkę większych obszarów. Tutaj możemy opracowywać na przykład podwójny podbródek, możemy również pokusić się o opracowywanie ramion, tak zwanych naszych pelikanów, żeby tutaj uelastycznić skórę właśnie ramion. Możemy opracowywać sobie dekolt, bo tak jak wiemy, dekolt również jest takim obszarem bardzo delikatnym i newralgicznym, szczególnie u kobiet, które mają duży biust. Ostatnią końcówką, o której chciałam Wam opowiedzieć, Jest końcówka również do opracowywania włosów. Chcąc posiadać piękne włosy, oczywiście rekomenduję tutaj wszelkiego rodzaju profesjonalne zabiegi fryzjerskie, które będą wzmacniały nam strukturę włosów, ale w warunkach domowych możemy te efekty podtrzymywać poprzez nasz Galvanic SPA właśnie z takim specjalnym grzebieniem do skóry włosów. Opracowując sobie na odpowiednim programie i stosując odpowiednie produkty, staram się włączyć ten odpowiedni program, czyli program numer 5 i stosując odpowiednio do tego dedykowane produkty, jesteśmy w stanie prądami galwanicznymi stymulować porost naszych włosów, dzięki czemu jesteśmy w stanie uzyskać bardzo widoczne zagęszczenie ilości włosów na naszej głowie. Słuchajcie, to jest kolejne urządzenie, które bardzo serdecznie chciałam Wam polecić do stosowania w domu, szczególnie w tym ciężkim okresie, w którym no niestety nie możemy spotkać się na żywo. Dlatego rekomenduję Wam zarówno stosowanie urządzenia LumiSpa, jak również już dla jeszcze intensywniejszej tutaj pracy w pielęgnacji domowej i zapewnieniu swojej skórze efektu poprawy napięcia, uelastycznienia, poprawy kolorytu i redukcji zmarszczek, polecam Wam urządzenie Galvanic SPA, oczywiście z odpowiednią głowicą do skóry twarzy. Kochani, jesteśmy w kontakcie, ściskam Was mocno i do usłyszenia.